Teraz czytam wasze komentarze. No była taka fajna sytuacja z tymi dzikami. Ja chciałam od razu wyjaśnić jedną rzecz. Ja żadnego chleba, pieczywa, nic dzikom nie przyniosłam. Tam po prostu pod blokiem sąsiedzi dokarmiają dziki. To nie było nasze pieczywo, nie żadne rzeczy. My je dokarmiamy, jak mamy jakieś żołędzie, czy takie jakieś gałązki. No generalnie to ja tych dzików nie karmię, ale po prostu było tam kilka osób, widzieliście. I pod balkonem. Przepraszam was, ja się trochę podmaluję, bo ja nie lubię być niepomalowana na live'ie. Ja żadnego chleba, pieczywa, nic dzikom nie przyniosłam. Ja żadnego chleba, pieczywa, nic dzikom nie przyniosłam. Troszkę bułeczek. Słuchajcie, jesteśmy pod moim domem. Cześć. W ogóle się nie uczesałam, nie pomalowałam. Jestem pod moim domem w Krakowie. Dam im troszeczkę chlebka, no trudno. Dam im troszeczkę chlebka, no trudno. Witajcie kochani widzowie, tutaj Ela Gawin. Jesteśmy pod moim domem, dosłownie tutaj za płotem widzę to z balkonu. Tam po prostu pod blokiem sąsiedzi dokarmiają dziki, to nie było nasze pieczywo, nie żadne rzeczy. My je dokarmiamy, jak mamy jakieś żołędzie, czy takie jakieś gałązki. No generalnie to ja tych dzików nie karmię, ale po prostu było tam kilka osób, widzieliście. I pod balkonem. Mam parę bułeczek. Zaraz wam pokażę.
Chodzę, czy nagrywa pani?
Proszę, proszę iść. O.
A gdzie te maluszki poszły? O, tutaj są maluszki. Tutaj są maluszki. A co to orzeszki?
Żołędzie.
Aha, zjedzą?
No bardzo lubią podobno.
Tak?
Zresztą widać.
Ciu, ciu, ciu.